Z racji tego, że dzisiaj mamy środę, a w środę prowadzę konsultację, opowiem Wam trochę na temat tej łazienki, którą stworzyłam z klientką jakiś czas temu. Dzisiaj zajmowałyśmy się głównie oświetleniem, ale chciałabym wrócić do tematu układu tej łazienki. No i co? Wydawałoby się, że to tutaj jest. No, mamy toaletę, mamy jakiś komin, umywalkę, drzwi, no i o czym tu gadać? Więc to, o czym chciałabym powiedzieć na wstępie, to nieważne jest to, co w tej łazience jest, ponieważ z reguły są takie same rzeczy w większości łazienek. To jest akurat łazienka raczej taka gościnna na parterze, tylko to, czy te elementy są dopasowane do potrzeb. I teraz uwaga, wrócimy sobie do rzutu pierwotnego, który klientka mi dostarczyła. I tak wyglądała ta łazienka właśnie w takim zamyśle pierwotnym. Okazało się, że po pierwsze komin jest płytszy niż to, co jest tutaj, co wpłynęło bardzo korzystnie na tę strefę, ponieważ nie zabrało przestrzeni tak, jakby miało miejsce to tutaj w tym projekcie. Zabudowałam tę strefę, zaproponowałam klientce, aby stworzyć toaletę podwieszaną i zabudować całość ładnie drewnem. I dodatkowo wygospodarowałyśmy wnękę pod schodami w najwyższym punkcie tych schodów na wygodną umywalkę.